Najgroźniejszy potwór nie czai się pod łóżkiem, patrzy na ciebie z lustra, gdy odwracasz wzrok. Codziennie nakładasz uśmiech, żeby ruszyć do pracy i spokój, żeby nikt nie pytał, co naprawdę czujesz. Pod tą warstwą grzeczności czeka ktoś, kogo wolałbyś nie spotkać. Twoje odrzucone myśli, emocje i wspomnienia. One nie zniknęły, tylko milczą, aż znajdą szczelinę, by się wydostać. Im dłużej je ignorujesz, tym mocniej biją w szybę, którą nazywasz normalnością. Może pamiętasz drobiazg, który nagle rozzłościł cię bardziej niż wypada. Ktoś spóźnił przelew, a w tobie eksplodował krzyk o brak szacunku. To nie ten przelew wywołał burzę, lecz nagromadzony gniew, który wreszcie znalazł pretekst. Tak działa cień, to magazyn uczuć, których kiedyś sobie zabroniłeś. Carl Jung przestrzegał, że wszystko, czego nie rozpoznasz w sobie, i tak pokieruje twoim życiem, a ty uznasz to za zrządzenie losu. Gdy wreszcie przyznasz, że złość, wstyd czy zazdrość też należą do ciebie, tracą moc niespodziewanego ataku. Każdy niechciany stan niesie energię, którą możesz przerobić na siłę. Pierwszy krok to nazwać to, co czujesz, bez usprawiedliwiania się przed sobą. Usiądź z kartką. Napisz trzy rzeczy, które w tobie drażnią innych, a których sam nie lubisz. Potem obok dopisz, czego tak naprawdę boisz się, gdy wychodzą na jaw. Kiedy słowa pojawią się na papierze, zauważysz, że potwór ma konkretny rozmiar, a nie kształt bezkresnej ciemności. Nie musisz od razu go pokonać. Wystarczy, że zamiast odwracać wzrok, zrobisz krok bliżej i zapytasz, co próbujesz mi powiedzieć? Ta prosta ciekawość to początek drogi od lęku do pełni. Kiedy denerwuje cię cudzy bałagan w kuchni, prawdopodobnie twój własny nieporządek leży tuż za rogiem, tylko schowany przed wzrokiem. Właśnie tak zaczyna działać projekcja. Bierzesz fragment siebie, którego nie chcesz widzieć i wieszasz go na pierwszej napotkanej osobie. Z zewnątrz wygląda jak rozsądny osąd. W środku to szybka ucieczka od niewygodnej prawdy. Im częściej to robisz, tym trudniej później odróżnić realne wady innych od krzywego zwierciadła, które niesiesz w kieszeni. Pomyśl o znajomym, który nieustannie krytykuje cudze decyzje życiowe. Po kilku godzinach spędzonych z nim czujesz się jak na rozprawie sądowej, chociaż nie zrobiłeś nic złego. Ten człowiek wcale nie widzi ciebie, walczy z własnym lękiem przed błędem, ale łatwiej jest mu wytknąć cudzy, niż spojrzeć na swój. Takie sytuacje są jak lustra w labiryncie, odbicia odbić, a w centrum ty, próbujący odgadnąć, co jest prawdziwe. Jung zauważył, że wszystko, co nas irytuje u innych, może prowadzić do zrozumienia siebie.
Te słowa przypominają, że każdy impuls złości to zaproszenie do wewnętrznej pracy. Zamiast więc układać listę cudzych wad, zatrzymaj się przy pierwszym punkcie i zapytaj, dlaczego właśnie on wbija ci drzazgę pod paznokieć. Często odkrywasz, że krytykujesz w innych to, na co sam sobie nie pozwalasz, albo czego najbardziej się boisz. Gdy następnym razem złapiesz się na surowej ocenie drugiej osoby, zatrzymaj myśl w pół kroku. Sprawdź, czy to, co widzisz, nie jest przypadkiem twoim własnym cieniem rzucającym cień jeszcze większy. Im szybciej to rozpoznasz, tym łatwiej zamienisz irytację w lustrzane pytanie, co mi pokazałeś o mnie, choć wcale tego nie chciałem zobaczyć. Dopiero wtedy lustra labiryntu zmieniają się w okna, przez które wpada pierwsze światło zrozumienia. Zrozumieć cień to za mało. Trzeba go zaprosić do stołu. Wyobraź sobie, że w środku dnia wpada ci do głowy świetny pomysł, ale od razu go dusisz, bo to niepoważne. Ten odruch to cień w wersji twórczej, który chce się bawić, eksperymentować, robić błędy bez kary. Gdy zamykasz mu drzwi, energia nie znika, zaczyna działać przeciwko tobie w postaci zmęczenia i irytacji. Spójrz na ludzi, którzy po pracy znikają w garażu, żeby rzeźbić drewno, albo tańczą w kuchni, gdy nikt nie patrzy. Wtedy wychodzi ich ukryte ja, to, które nie mieści się w eleganckim C V. Im częściej ta część dostaje czas i przestrzeń, tym rzadziej wybucha frustracją. Oswojony cień staje się sprzymierzeńcem, bo przynosi świeżość, której nie wymyślisz przy biurowym biurku. Zauważ, co dzieje się w ciele, kiedy dajesz głos temu, co zwykle milczy. Oddech staje się głębszy, a napięcie w karku odpuszcza, jakby ktoś poluzował niewidzialny ścisk. To pierwszy znak, że cień nie musi być wrogiem. Wystarczy, że zamiast zamykać drzwi, otworzysz okno i pozwolisz mu złapać powietrze. Jeśli jutro złapiesz się na tłumieniu spontanicznej myśli, zadaj szybkie pytanie. Czy to naprawdę głupie, czy po prostu nowe? Cień często jest pionierem, który chodzi w brudnych butach. Daj mu pięć minut, a może przyprowadzi skarb, który zmieni twoje utarte ścieżki w prawdziwą przygodę. Czerwone światło na skrzyżowaniu wydaje się ciągnąć w nieskończoność. Czujesz w sobie zniecierpliwienie, choć minęło ledwie kilka sekund. Tak właśnie odzywa się cień, kiedy świat biegnie w innym tempie niż twoje niewypowiedziane potrzeby. Zamiast spokojnie czekać, czujesz narastające napięcie w ciele, w dłoniach, w oddechu. To nie przez kierowcę przed tobą, to przez dawne emocje, których nie mogłeś wtedy pokazać. Dziecięcą złość, poczucie bezsilności, chęć bycia zauważonym. Dziś objawiają się w odruchu. Ręka wędruje do klaksonu, zanim jeszcze pomyślisz. Umiejętność zatrzymania się w tej chwili, zanim wybuchniesz, to nie walka z drogą czy ludźmi. To ćwiczenie obecności z własnym cieniem. Spróbuj mikropauzy.
W ciągu dnia ustaw w telefonie dyskretne przypomnienie, które co kilka godzin zapyta, jak się teraz czuję. Kiedy ekran mignie, zatrzymaj dłoń w powietrzu i wsłuchaj się w napięcie barków, ściśnięty żołądek, suchość gardła. To skaner cienia. Pokazuje, czy niewidzialny pasażer już przejął kierownicę. Im szybciej go zobaczysz, tym łatwiej oddasz mu głos bez potrzeby krzyczenia na świat. Zacznij zauważać codzienne drobiazgi, które dotąd ignorowałeś. Wzruszenie przy reklamie, nagły smutek na widok pustego placu zabaw, zaskoczenie, gdy ktoś pochwali twoją pracę. Każde z tych mikroemocji to język cienia w wersji łagodnej. Im częściej odpowiadasz „dzięki, widzę cię”, tym rzadziej będzie potrzebował dramatycznych scen, by zwrócić twoją uwagę. A kiedy znów zatrzymasz się na światłach i poczujesz dłoń drgającą przy klaksonie, zapytaj w myślach, co naprawdę boli. Może okaże się, że niepojęta złość to tylko sygnał, że potrzebujesz przerwy, szklanki wody albo oddechu, zanim ruszysz dalej. W tej jednej sekundzie wybierasz nową drogę. Nie tłumisz cienia i nie pozwalasz mu rządzić. Prowadzicie razem w tym samym kierunku. Krzyczysz na kogoś, kogo kochasz, a sekundę później chciałbyś cofnąć czas. W bliskich relacjach cień wyłazi szybciej niż gdziekolwiek. To tam ujawnia się zazdrość, wstyd i strach, których nie pokazujesz światu. Partner staje się ekranem, na którym wyświetlasz swoje niewypowiedziane pretensje, a każda drobna uwaga boli jak otwarta rana, bo dotyka ukrytych kompleksów. Carl Jung przypominał, że spotkanie dwóch osobowości przypomina kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli nastąpi reakcja, obie się zmieniają. Cień jest tą iskrą, która przy złym podejściu wywołuje wybuch, a przy odrobinie świadomości zamienia się w ciepło potrzebne do wzrostu. Kiedy czujesz napór gniewu, spróbuj zadać sobie ciche pytanie, o co naprawdę proszę, mówiąc te ostre słowa. Zrób prosty eksperyment. Po każdej kłótni zapisz, co chciałeś usłyszeć od drugiej strony, ale bałeś się powiedzieć wprost. Potem zapisz, co takiego w tobie bało się poprosić o to otwarcie. Ten podwójny krok rozmontowuje mechanizm projekcji. Najpierw znajduje pragnienie, potem odsłania lęk, który je przykrywa. Ćwicz też mikroprzerwę tuż przed odpowiedzią. Zrób wdech przez nos, policz do trzech, poczuj stopy na ziemi i dopiero wtedy mów. Ten moment zatrzymania to wentyl bezpieczeństwa dla cienia. Z czasem zauważysz, że coraz rzadziej budzisz się z żalem w ustach, a coraz częściej z poczuciem, że słowa, które wybierasz, są bliżej tego, co naprawdę chcesz dać i sobie, i drugiemu człowiekowi.
Zasypiasz wyczerpany, a budzi cię koszmar. W szafie nie ma potwora, ale serce wali jak po maratonie. Nocne obrazy to teatr, w którym cień reżyseruje bez twojej kontroli. Goni cię ktoś bez twarzy albo spadasz w nieskończoną przepaść. Symbole mówią, że w ciągu dnia pominąłeś ważną emocję. Kiedy lekceważysz lęk czy gniew, one zakładają maski i wracają po ciemku, bo światło dnia było dla nich zbyt jasne. Jung przypominał, że sen to list wysłany z zakamarków psychiki, gdzie zwykłe słowa nie sięgają. Jeśli ignorujesz wiadomość, skrzynka zapełnia się, a koszmar staje się głośnym przypomnieniem, żeby wreszcie otworzyć kopertę. Zamiast pytać, dlaczego znów śnisz ten sam scenariusz, otwórz rano notatnik i zapisz każdy szczegół, nawet absurdalny kolor butów czy dziwny zapach. Cień mówi zagadkami, ale lubi, gdy ktoś próbuje je rozwiązać. Po śniadaniu wybierz jeden symbol i narysuj go na kartce, tak jak potrafisz. Nie chodzi o sztukę, tylko o przeniesienie obrazu z głowy na papier, by móc się z nim spotkać w świetle dnia. Rysunek działa jak lupa. Nagle zauważasz, że ta rosnąca fala w śnie przypomina rzeczywisty strach przed awanturą w pracy. Teraz emocja ma nazwę i kształt, a ty możesz poszukać konkretnego rozwiązania, zanim zapadnie noc. Przed kolejnym snem zamknij oczy i podziękuj umysłowi za pokaz, obiecując, że jutro znów przeczytasz każdy list. Taki prosty rytuał uspokaja układ nerwowy, bo cień wie, że nie musi krzyczeć, żebyś go usłyszał. Coraz częściej budzisz się bez lęku, a sny stają się mniej mroczne, bardziej zagadkowe niż straszne. To znak, że nocna scena przestaje być polem bitwy, a staje się mapą, która prowadzi cię głębiej, w stronę spokoju, który nie potrzebuje już potwora, by przypomnieć o tym, co ważne. Kurz z reflektorów opada, a scena robi się cicha. Wtedy słychać, kto naprawdę stoi na deskach, a kto tylko grał rolę. Show biznes to nie tylko telewizja i czerwony dywan. To każda prezentacja w pracy, każde idealne zdjęcie na profilu, każde zdanie wypowiedziane tak, by zadowolić salę. Kiedy światło pada na ciebie, odruchowo wygładzasz głos i wciągasz brzuch. Cień nie nosi garniturów, więc musiał zostać w kulisach. Im dłużej tam siedzi, tym bardziej obawia się, że gdy w końcu wyjdzie, nikt nie przyjmie go bez gwizdów. Wyobraź sobie wystąpienie, na którym nagle zapominasz słów. Tracisz scenariusz i czujesz w gardle suchość większą niż pustynia. Cień przejmuje mikrofon, bo wszystkie twoje przygotowane brzmienia zniknęły. Jeśli udajesz, że go nie ma, zacznie się jąkać i szukać wyjścia. Jeśli oddasz mu głos świadomie, wypowie zdanie prawdziwsze niż dziesięć stron notatek. Prostą ludzką prawdę, że każdego czasem paraliżuje strach. Ludzie nie kochają perfekcji tak bardzo, jak nam się wydaje. Słuchacz bardziej ufa spoconej dłoni, która nie kryje drżenia, niż nazbyt gładkiej mowie.
Cień niesie surową szczerość, której brakuje wypolerowanym występom. Gdy pozwalasz jej wybrzmieć, publiczność oddycha lżej, bo nagle czuje, że to rozmowa między ludźmi, a nie pokaz ról i masek. Tak powstaje autentyczność, której nie sprzedasz w PowerPoincie. Spróbuj ćwiczenia z małą publicznością. Umów się z przyjacielem, że opowiesz mu o błędzie, z którego wciąż się wstydzisz. Nie tłumacz, nie żartuj dla odwrócenia uwagi. Wypowiedz historię prosto, wraz z emocją, którą zwykle chowasz za żartem lub dystansem. Widzisz, jak twarz słuchacza mięknie, zamiast się krzywić. To dowód, że cień podany wprost przestaje straszyć, a zaczyna łączyć. Zacznij od małych scen, zanim wejdziesz na wielką. Przy kolejnej prezentacji celowo wpleć jedno zdanie, którego się obawiasz. Na przykład przyznaj, że temat cię kiedyś przerastał. To jak uchylenie drzwi w kulisach. Cień stoi tam w ciemności, ale słysząc, że go zaprosiłeś, wchodzi powoli i staje obok ciebie. Nagle mówisz z pełnią głosu, bo żadna część ciebie nie musi już udawać, że nie istnieje. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o marzeniu, którego wciąż unikasz, bo nie jesteś jeszcze gotów. A co jeśli to właśnie cień trzyma w rękach klucz do tej odwagi? Wyobraź sobie, że w pracy od lat marzysz o poprowadzeniu nowego projektu, ale zbywasz to żartem, mówiąc, że inni nadają się lepiej. Ta skromność to nie pokora, tylko cień przebrany za realistę. Gdy boisz się porażki, wolisz dać pierwszeństwo innym, żeby nigdy nie usłyszeć „nie podołałeś”. Tymczasem to właśnie tam, gdzie trzymasz się z tyłu, leży największy depozyt energii cienia gotowej zapalić silnik odwagi. Spróbuj dzisiaj zrobić mały krok w stronę tego, co cię parzy. Napisz maila z propozycją własnego pomysłu albo zgłoś się na ochotnika do prezentacji, przed którą zwykle uciekasz. Serce przyspieszy, ale to dobry znak. Cień przesyła ci pakiet adrenaliny, która zamiast palić od środka może dodać ci skrzydeł. Jung pisał, że nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie świetliste postacie, lecz czyniąc ciemność świadomą. To zdanie przypomina, że światło, którego szukasz, znajduje się dokładnie po drugiej stronie obawy. Kiedy podejmiesz pierwszy ruch, przygotuj się na falę krytycznego szeptu. Kto ci dał prawo? Co, jeśli się potkniesz? Zaproś te głosy do stolika, nie wyrzucaj ich za drzwi. Podziękuj im za troskę i jednocześnie przypomnij, że ryzyko nie jest wrogiem, to po prostu cena dorastania do pełnego wymiaru własnego życia. Im odważniej odpowiadasz na lęk, tym szybciej cień zmienia się z przeciwnika w trenera, który podnosi poprzeczkę, żebyś mógł skoczyć wyżej. Zakończ dzień refleksją. Zapisz, co zrobiłeś mimo tremy i jakie uczucie przyszło po wszystkim.
Czasem to nie euforia, lecz spokojna satysfakcja, jak mięśnie po dobrym biegu. Bolą, ale mówią, że żyją. Każdy taki kroczek dokłada cegłę do mostu między światłem a mrokiem w tobie. A kiedy most będzie gotowy, przejdziesz nim tam, gdzie dotąd tylko patrzyłeś z daleka, pewny, że to miejsce dla odważniejszych ludzi. Stoisz na podium małego zwycięstwa, ludzie biją brawo, a w środku czujesz pustkę, której nie potrafisz nazwać. To zmęczenie nie bierze się z samej pracy, lecz stąd, że całe show odegrała jedynie twoja oficjalna część. Cień został w szatni i mógł co najwyżej dźwigać tremę. Gdy euforia opada, pojawia się poczucie, że nagroda trafiła do kogoś obcego. W głowie odzywa się wtedy szept sabotażysty. Nie zasługujesz, to pomyłka, zaraz wszyscy się zorientują. Ten głos należy do wewnętrznego współautora sukcesu, który zamiast świętować, upomina się o swoje miejsce przy stole. Zauważ, jak często po osiągnięciu celu natychmiast wyznaczasz kolejny, nawet większy. Wygląda to jak ambicja, ale bywa ucieczką przed niewygodnym pytaniem. Czy to na pewno mój cel? Kiedy cień nie został wysłuchany, każdy medal błyszczy chwilę i gaśnie, zostawiając głód, który mylnie bierzesz za motywację. Jung widział w tym objaw braku integracji. Dopiero połączenie sił świadomych z odrzuconymi daje radość, która nie znika po rozdaniu nagród. Spróbuj po sukcesie zrobić coś, co nie pasuje do oficjalnej celebracji. Może spacer bez telefonu, leniwe rysowanie w brudnopisie, głośne śpiewanie pod prysznicem. To zaproszenie dla cienia do wspólnej zabawy, zamiast kolejnego wyścigu. Gdy pozwalasz sobie na chwilę spontaniczności, sprawdzasz, czy sukces naprawdę smakuje, czy tylko ładnie wygląda. Jeśli pojawia się smutek, nie wypędzaj go. To informacja, że wygrałeś bez ważnej części siebie. W chwilach zwątpienia usiądź z notatnikiem i zapytaj wprost, co w tym osiągnięciu jest zgodne z moją głęboką potrzebą, a co jest tylko dekoracją. Pisząc, nie oceniaj odpowiedzi. Może odkryjesz, że lubisz sam proces pracy, a nie laury, albo że medale są ważne, bo niosą uznanie, którego kiedyś ci brakowało. To nie powód do wstydu. Świadoma motywacja nie niszczy, tylko porządkuje energię. Najpełniejsza radość przychodzi, gdy sukces świętuje całe twoje wewnętrzne zespoły. Wtedy nie potrzebujesz natychmiastowego kolejnego celu, bo satysfakcja rozlewa się spokojnie, jak ciepła herbata w dłoniach. Cień przestaje krytykować, a zaczyna doradzać. Podpowiada, gdzie dodać odwagę, a gdzie odrobinę luzu.
Taki szept jest cenniejszy niż gromkie brawa, bo prowadzi nie do przypadkowych osiągnięć, lecz do tych, które naprawdę należą do ciebie. Nie szukaj dalej. Cień i światło czekają na twoje słowo. Masz już mapę z wszystkich poprzednich chwil. Gniew na czerwonym świetle, wstyd w relacji, nocne koszmary, pustkę po sukcesie. Każde doświadczenie było drogowskazem prowadzącym tu, gdzie stoisz teraz, w miejscu, gdzie możesz zdecydować, że żadna emocja nie zostanie zamknięta za drzwiami. Carl Jung podkreślał, że pełnia nie polega na byciu zawsze jasnym, lecz na tym, by żaden fragment nie został wykluczony. Gdy obejmujesz całość, wreszcie przestajesz gonić spokój, stajesz się nim. Wyobraź sobie poranek, w którym budzisz się bez lęku, że coś w tobie wybuchnie. Czujesz energię, która kiedyś wracała jako złość lub niepokój, a teraz pcha cię do działania z lekkością. Widzisz trudną rozmowę i myślisz, dam radę, bo znam już swoje ciemne zakamarki. Tego dnia nawet krytyka nie parzy jak wcześniej, bo wiesz, że nie musisz niczego udowadniać. Jedyne, co masz zrobić, to być obecnym we własnym życiu. Zacznij od codziennego, prostego rytuału. Trzy wdechy z zamkniętymi oczami i pytanie, co czuję naprawdę. Jeśli pojawi się napięcie, nazwij je i pozwól mu być przez minutę bez poprawiania. Potem zapytaj, do czego to napięcie chce mnie popchnąć? Być może podsunie odpoczynek, szczere przepraszam albo odważne zgłaszam się. W ten sposób cień staje się nawigatorem, a nie sabotażystą. Zauważ, jak zmieniają się relacje, gdy przestajesz projektować na innych to, czego sam się boisz. Bliscy czują, że wolno im być niedoskonałymi, bo ty sam przestałeś udawać chodzącą doskonałość. W pracy zamieniasz napięte prezentacje na rozmowy pełne zawartości, bo nie musisz już grać roli nieomylnego. Twoja autentyczność zapala innych jak latarnia. Im jaśniej świecisz, tym mniej cieni muszą rzucać wokół. Pamiętaj, integracja cienia to nie jednorazowy akt, lecz ciągły taniec. Dziś zrobisz krok do przodu, jutro się potkniesz i to też jest część drogi. Najważniejsze, by nie wracać do odwracania wzroku. Gdy spotkasz w sobie nowy mrok, przywitaj go tym samym zdaniem, które otworzyło tę podróż. Przestań się bać siebie, poznaj swój cień. Tu zaczyna się prawdziwa wolność, bo nic, co odkryjesz w swoim wnętrzu, nie będzie mogło cię już zaskoczyć ani zatrzymać.